Z przyjemnością biorę od wielu lat udział w warsztatach, mimo że sama nie jestem interwencyjnym kardiologiem, ale coraz bardziej ta interwencyjna kardiologia dotyczy całej kardiologii. Dzisiejsza sesja dotycząca non-STEMI jest tego dowodem. Bardzo skomplikowani chorzy, chorzy, którzy nie tylko mają chore naczynia, ale mają bardzo wiele chorób towarzyszących. Więc myślę, że te dyskusje są interesujące dla uczestników warsztatów, po pierwsze z punktu widzenia technicznego oczywiście i postępu w tej dziedzinie, ale również z takim szerszym spojrzeniem dotyczącym zarówno chorób współistniejących, jak i leczenia współistniejącego. Dzisiaj dwa bardzo interesujące wykłady. Jeden dotyczący hipotermii u chorych w ostrych zespołach wieńcowych. To zwłaszcza dotyczy populacji chorych z zawałem ściany przedniej, którzy mogą skorzystać z hipotermii zastosowanej w pierwszych godzinach, im wcześniej, tym lepiej. I drugi dotyczący rzadkiego, ale bardzo trudnego powikłania, mianowicie powikłania ze strony ośrodkowego układu nerwowego u chorego, który miał ostry zespół wieńcowy. Tam jest zawsze ten problem, że nie wiadomo, czy to jest udar krwotoczny, czy zatorowy, jak postępować w kontekście również leczenia przeciwzakrzepowego i kto powinien się tym zająć. Jednym słowem, bardzo zachęcam do udziału w warsztatach.